Wszystko, bo inaczej nie przejdę. Foxy, rąbany idiota. Yy, także nie powiem, mm, przesadza z tym. Sam jak oglądałem jednego. O! I polecam y, Patyk Podłoga G T A pięć. Subskrybujcie go. Co to było w, w korytarzu? W ko Co to było? Co to było? Lisiasty, wypieprzaj, wypieprzaj, to chyba był Golden Freddy, nie jestem tego pewny. Ale się boję. Ja już się boję. Chica, nie tym prędzej. Patryk, widzisz, tak musisz zrobić, jakbyś to oglądał. Szybko zdejmij mi tą maskę. Ale co to było? A! Co to jest? To jest Golden Freddy! Jak nic! O, ale ulga! Jak fo... Foxy? Czemu ty mi się wyrywasz spod kontroli? Ale fo... A Foxy poszedł spa. Co to było? O kurw! D. Zatkaj mordę drzwi. Ale się zesrałem. Ewidentnie. Plus osiemnaście do oglądania tego. O kur... D. Zatkaj mordę drzwi. Patrzeć wenty. Kurwa. Poszłeś sobie. No nie.
Da! Kurde! O! Zajebista jest ta gra. Ja miałem kiedyś już piątą A M, no ale taki niefajny człowiek mnie zaatakował. O, go... Jeżeli to jest Golden Freddy w szóstej nocy, to ta gra jest głupia. Po pierwsze, Freddy'ego nie widziałem pi- w pierwszej nocy. Po drugie, skąd on się tu wziął? I po trzecie, czemu on tu żyje? Ja się boję teraz, świecie. No zatkaj mordę drzwi! Jezu! Zatkaj się. Człowieczku bez mózgu. Siema, Mongl. Dziewczyna Foxy'ego. Była, ale nie jest. Była, net nie wiem, nie znam historii tej gry. Może, że te duch, dusze je Foxy zagryzł i jeden, jedna dusza dziecka Foxy'ego się zamieniła i wszystkich zagryzła i te duchy się wszyscy zamienili w te animatroniki, weszli, weszły w nie i tak się powstało Fazbear Pizza. Nie wiem, kurde, głosujcie w komentarzach! Ja ci zaraz dam, człowieku, haj! Ja cię pierdzielnę, to cię krew zaleje. Przepraszam, ja muszę to mówić. Co? Jakim cudem ona tu była? Jak ona tutaj nawet nie ma prawa. Wiem, że ty tu jesteś. Kurde! O, witam osobę, która jest na live. Witam, witam, witam. I proszę bardzo, Bonnie, ale ty jesteś piękny. A już nie witam. Nie witam, bo nie ma tej osoby. A kysz, a kysz, a kysz, iś, iś, iś. Dam, dam, dam. Dam, dam, dam. I need you, I need you close. La, la, la. La, la, la. Poszedł? Poszedł. U, nawet mi dobrze idzie. A, a, a! Jasny gwint.
Co to było? Za późno. Ja, mu, ja będę musiał to za, za późno, no. Wyskakuj mi na mordę. Nie wyskoczyłeś mi na mordę? Co? Ale... Super, mnie to nie obchodzi, że haj czy klaj. Co to było? A. Ja będę musiał to zobaczyć na live'ie. Piąta! O! Nie! Wystarczy. Fu. Fu. Wystarczy mi tego strachu na dziś. Piąta była. Serce mi bije, jakby było połamane. O. Przestraszyłem się sam samego siebie, jak Elevena oglądałem o pierwszej w nocy. O ja pierdzielę. Ja się przestraszyłem krzykiem niż Pat Patryk. Oh. Nie róbcie mi tego. Golden. Frajerzyno. Łysa. Pieprzona. Ja po tym meczu, ja po, ty, po tym kończę live'a. Niepotrzebne te złotówki wydawałem, żeby jakieś golden gówno mi tu wychodziło na ryj. O szóstej w nocy. Jakoś jak grałem, to szósta noc nie miałem Golden Freddy'ego. Wypieprzaj. A jak się na mnie rzucisz, to ja cię rzucę przez okno. Wypieprzaj, dziękuję. Co się stało? Ja nie gram tej nocy. Ja nie gram. No, za dużo Golden Freddy'ego. Przepraszam, ośmiominutowy live, przepraszam, ja mam zawał serca. Może jutro się skuszę na tą pieprzoną noc, się w dzień boję. Która jest godzina? Już wam mówię. szesnasta czterdzieści siedem. Ja pierdzielę. Nawet nikt nie może mnie pooglądać, jak sram. Naprawdę? A po live jak ktoś to będzie oglądał, to naprawdę dam mu suba. Jeżeli on da mi, bo wtedy przyjdzie mi powiadomienie, więc...
Fajnie się grało z Golden Freddym. Z wami też oglądało. No to co? Można się przywitać. Pa, pa. Mordeczki moje.